Siemano mordeczki, z tej strony Mieczyk i oczywiście na samym początku chciałem wam przypomnieć o konkursie dla aktywnych widzów. Macie tutaj siedem skinów za ponad pięćdziesiąt złotych, także powodzenia. E, wszystko macie wyjaśnione w opisie. E, no i tutaj macie oczywiście konkurs dodatkowy dla e, wpłacających na C S G O Skinsie dwa skiny za ponad dwieście pięćdziesiąt złotych, także powodzonka. E, no i oczywiście jeszcze na Pirate Swapie tutaj macie dla wy-, wymieniających, wpłacających i kupujących. E, także myślę, że spoko konkursiki. Losujemy tutaj zwycięzcę z poprzedniego odcinka. No i będzie to Sebuszczoch. E, dziewiątka w bloku, kozacki materiałek jak zwykle. E, nie wiem, czy coś tam więcej trzeba było, ale po prostu powtórzyłem przez przypadek pytanie, nie zadałem nowego, także trudno. E, Sebuszczoch wygrywa. E, no i lecimy tutaj na C S G O Skinsa, no i tutaj macie, e, już tylko dwa skinki. Zobaczcie, no codziennie jakiś skin schodzi, także myślę, że jutro coś tam wam jeszcze dorzucę. E, no ale możecie te dwa, te dwie emeczki zgarnąć wpłacając kodem mieczyk. No i lecimy dzisiaj z wróżbą, no i będzie to Hałko skrzynka na Jester Mode, także taka delikatna tutaj, delikatny początek. No myślałem, że jakaś koska tutaj może wleci, no jedno pole dalej i zobaczcie, byłby ten Gut Knife Ultraviolet, także mogło być pięknie, ale wyszło jak, <laughs> wyszło jak zawsze po prostu. No i lecimy teraz sobie na jakieś ciekawe batelki, aczkolwiek może tutaj zaczniemy sobie dzisiaj delikatny teścik, no i może zrobimy teścik w sumie, jak to będzie, jak będą wyglądały tutaj wszystkie skrzynki na Jester Mode, także po jednej po prostu skrzynce zaczniemy tutaj sobie od low case'a za osiem osiemdziesiąt dwa, także myślę, że spoko będzie odcinek. Zobaczymy jeszcze raz sobie, jakie skrzyneczki na Jester Mode są tutaj najlepsze, także jest to druga wersja odcinka, no bo już wcześniej było to nagrywane, nie wiem, już nie pamiętam ile czasu temu, ale było na kanale, także możecie sobie zobaczyć. No i Indirect Case'ik wysuwa się tutaj na prowadzenie, razy trzy tutaj proficik zrobiliśmy, także elegancko z jednego kliknięcia. Medium case, tutaj cena się zwiększy już do osiemdziesięciu jeden złotych, ale również nagroda tutaj nasza się zwiększy do A W P Asimowa za pie-, pięćset osiemdziesiąt jeden złotych, także no nie wierzę, co tutaj się dzieje dzisiaj, to jest coś pięknego. No i lecimy. Dzisiaj po prostu po jednej skrzyneczce otwieramy, no i po prostu podejmiemy decyzję, która tutaj skrzynka była najlepsza na sam koniec. No i zobaczcie, coraz lepsze tej skrzynki, także jeśli coś wam nie wychodzi tutaj na bitwach, no to myślę, że warto by było tutaj spróbować sobie po prostu otworzyć normalną skrzyneczkę. No i A W P Wildfire, taka, którą posiadam i którą gram, wpada na moje konto. No i tutaj lecimy z kolejną skrzynią Rust Case'ik, no i prawie były rękawice No i emeczka Royal Paladin, ale ostatecznie wypada M K za niecałe dwa złote, także no mogło być troszeczkę lepiej. Tutaj cena się no niby zwiększa, ale ja pierdzielę, no nie, no myślałem, że będzie już tutaj Shadow, Shadow Daggersy wlecą, no i że to będzie definitywnie najlepsza skrzyneczka w dzisiejszym odcinku, ale nie ma co podejmować takich decyzji, jednak wypadła M cztery A cztery in Living Color, także lecimy na Ember Case'a za sto trzydzieści cztery złote, no i kolejna tutaj A W P Wildfire, no lub ten Neon Revolution, ale zatrzymało się, no i pięćset sześć złotych tutaj jeszcze mamy w lepszym stanie. No ja tutaj naprawdę nie sądziłem, że tak ten odcinek się potoczy. Miałem tutaj na samym początku iść po prostu na batelki, no i sobie tutaj pokręcić, powbijać, no i zrobić oczywiście proficik, ale postanowiłem, że możemy sobie zrobić drugi raz teścik właśnie tych najlepszych skrzyneczek na Jester Mode. Jeśli mamy tutaj taki balans, no to trzeba tutaj pokazywać wam jak najwięcej, no i trzeba jak najwięcej korzystać. No i Plague Case, no tutaj już niezbyt nam oddał. Otwieramy kolejne dziesięć skrzynek, zobaczymy tutaj, która będzie najlepsza. No już tutaj będą ceny dużo, myślę, że dużo większe, aczkolwiek ten Toolbox Case'ik jeszcze zmieścił się tutaj w trzysta złotych, no i jeszcze trzy, prawie trzy koski tutaj zdobyliśmy, Autotroniki dwa, no i Case Hardened, ale wylatuje A W P, także profit <clears throat> razy dwa. No, lovely case'ik. No ja nie wiem, co tutaj mam więcej mówić. Wszystko widzicie, co tutaj się dzieje na ekranie. No i no raz wiadomo, raz lepiej, raz gorzej, ale przeważnie dzisiaj no mocarnie to wygląda. Także Steampunk Case'ik tutaj niby taka tania skrzynka, ale zobaczcie, na Jester Mode robi się tysiąc złotych, także można naprawdę szybko tą kasę będzie przegrać w tym odcinku, ale postaramy się jednak tutaj wykręcić jakiś przynajmniej delikatny profit, no bo zobaczcie, tutaj zbliżamy się do kwoty początkowej, którą mieliśmy już na samym początku, no a tak ładnie nam tutaj szło, także na sam koniec trzeba będzie iść oczywiście na jakieś bitewki. czterysta osiemdziesiąt jeden złotych tutaj Striking Ninja Case, no i kolejny elegancki skinek, aczkolwiek no nie pogardziłbym tym Icarus Fellem lub właśnie tym Dopplerem Bowie, ale trudno. No fajne tutaj skinki już coraz lepsze nam się pokazują, coraz lepsze koski, no i mamy ponad cztery procent na to właśnie, na tego Bayoneta, no prawie, prawie by nam wypadła ta W P Onitaji, ale jednak Asimovek standardowo, no tym razem niestety P dwieście pięćdziesiąt, Duck Case'ik tutaj czterysta dwa złote, no i kolejna, chciałem powiedzieć, koska będzie z Jester Mode'a z dzisiejszych skrzynek, ale no tak tutaj ostatecznie nie wyszło.
Cursed Case'ik tutaj za siedemset osiemnaście złotych, kolejna skrzynia, no i już mamy tylko osiem tysięcy osiemset, także no fajnie by było, jakby te rękawiczki tutaj wypadły. No ale wypada nam Wino, Wino Primo za trzy złote, no gówniany jakiś skinek, no trudno. Rattles Case, no i dwa karambity pomiędzy dwoma karambitami, kurde, ile to było warte, no zobaczcie, cztery tysiące sześćset. Ehm, chciałbym dać tutaj jeszcze jedną szansę dla tej skrzyneczki, ale może tutaj zostawimy ją jeszcze na sam koniec, jak nam się coś tam uda zarobić. Dobra, Water Case'ik tutaj postar... Nie, no zobaczcie, no drugi raz taka sama sytuacja, tylko tutaj jeszcze dwie, dwie piękniejsze kosy, aczkolwiek no wolałbym jednak te karambity, także usuwamy tutaj Water Case'a. No i już myślę, że tutaj nas, nasz teścik już będzie się kończył, no bo raczej jedna skrzynka będzie warta troszeczkę za dużo, także lecimy Danger Case, siedemset, prawie dziewięćdziesiąt złotych mamy tutaj za jedno kliknięcie, także no szybko nam tutaj myślę, że ten balans ucieknie, aczkolwiek no mam nadzieję, że jakiś karambicik, coś takiego Butterfly Knife by tutaj na pewno siedział w tym odcinku. No i kurczę, znowu myślę, chciałem powiedzieć, że znowu taka sytuacja, że pomiędzy dwoma kosami, ale ostatecznie tutaj dostajemy tego Survival Knife'a. No niezbyt ładna koska, ale jednak tutaj jest warta osiemset osiem złotych, także nie ma co narzekać. Lecimy na Cyber. Cyber Case'ika tutaj za sześćset dwadzieścia złotych. No i jedna koska tutaj nam się pokazała, Kukri Knife. Dostajemy Decimatora za sześć dyszek. Elegant Case'ik za tysiąc trzysta złotych, także już tutaj się zwiększa to praktycznie dwukrotnie. No a nagroda nie jest tutaj ani troszeczkę lepsza, no trzysta złotych niecałe, no i ten Dead Case'ik jeszcze będzie nas stać. Jeszcze tutaj sobie klikniemy tą skrzyneczkę, no i ta M K tutaj lepsza by była na pewno niż ta Hyper Bestia. Ja pierdzielę, no jest lipa, czekajcie, odświeżymy tutaj stronę, mamy trzy tysiące pięćset złotych, także Frostbite Case jest ostatnią skrzynią chyba na Jester Mode w tym odcinku. No i co to będzie Case Hardened? Czekajcie, zatrzymaj się, zatrzymaj się, ile to będzie kasy? No zależy jaki stan, zależy tutaj czy w StatTraku. Nic nie było, także jeszcze tysiąc, tysiąc złotych tracimy. Może jeszcze będzie nas stać na tego Beast Case'a, no nie stać nas na Anarchy Case'a, jeszcze nas będzie stać, także trochę jest to dziwna sytuacja, ale on nas delikatnie myślę, że tutaj ratuje, raczej będzie droższa. Nie będzie jednak droższa ta koska. E, no i już nas nie stać, już nas nie stać tutaj na te luksuriusowe case'y. E, jeszcze dam sobie tutaj pozwolić jedną szansę dać dla tego Rattles Case'a na Jester Mode. No i proszę cię, C S G O Skins, proszę cię, proszę cię, proszę cię.
No znowu takie coś, znowu takie coś. Zbejtowany, także myślę, że powinniśmy jeszcze na sam koniec tutaj troszeczkę się odrobić. Myślę, że można będzie tutaj wyciągnąć jakąś hyperbestię, żeby podbić to. Chciałem po prostu otworzyć tego Gemstone Case'a, ale będę musiał wypłacić jeszcze jakiegoś tutaj jednego skinka, przynajmniej, także czterdzieści pięć złotych, dobra, może będzie nas stać. Także lecę tutaj chyba na ostatnią bitwę w tym odcinku na trzy osoby, Underdog, no i będzie to oczywiście Gemstone Case, także idealnie tutaj się zmieściliśmy z tamtym skinem. No i jeśli oczywiście odcineczek wam się podobał, no to zostawcie łapeczkę w górę, no to był po prostu test, także ja tutaj się poświęciłem, poświęciłem tutaj to wszystko, co miałem na koncie, także trudno, możecie zostawić po prostu łapeczkę w górę, no i mam nadzieję, że coś tam wam się uda przetestować, ale to jeszcze nie jest koniec. Zobaczcie, wracamy. sześć tysięcy dwieście sześć tysięcy dwieście złotych wpada nasze konto, no i tutaj widzimy jakąś ciekawą bitwę, także to będzie jednak ostatnia bitwa w tym odcinku, no i zobaczymy, z czym będziemy kończyć jeszcze ten odcinek. Może jakaś koska tutaj jeszcze siądzie, no są na pewno jakieś szanse, niby nieduże, ale są, no i tutaj rękawiczki, kurczę, u naszego przeciwnika, u Facebooka, także no na pewno będzie to mocny przeciwnik, ale myślę, że mamy tutaj jeszcze szansę. Ja tutaj e, zacisnę pięści, także trzymamy kciuki, no i kurczę, no dwie ostatnie skrzynie Frostbite Case, Guardian, emeczka, no piękna, którą możecie wygrać wpłacając kodem mieczyk, no i ostatni skin tutaj jeszcze leci dla niego, fajny Digielek za trzysta złotych, także no gratulacje. Mam nadzieję, że oczywiście odcinek wam się podobał, jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, no i życzę wam miłego dnia. Siemano.